O kurde, Sylo, Sylo, siema, jestem przy twojej chacie, ty zobacz, jak cię zasypało.
Siema, co się stało, Admiros? Co się stało?
Patrz, jak cię zasypało tutaj.
O panie!
Ile śniegu masz?
Kiedy tu tyle śniegu napadało?
Ty, to przez noc chyba napadało tyle. Dawaj, odśnieżamy to.
Nie no, wczoraj jeszcze nic nie było.
Kurde. Dawaj.
Co jest grane?
<laughs>
Ty, moja łopata jest za słaba, żeby tyle śniegu przerzucić.
Dobrze jest. Ej, ty śniegu to normalnie po kolana tutaj.
Ej, może bałwana ulepimy?
<laughs> Pa, jakiego ja mam?
Tylko najpierw musimy tego...
Ja mam bałwana kumpla, co nie?
No widzę właśnie, ten bałwan ci pomoże to odśnieżać.
Patrz, już kawałek mamy odśnieżone.
Jezu.
W ogóle witamy was, widzowie.
Ja planowałem na zakupy pojechać, a nawet nie wyjadę z ogrodu.
<laughs> No.
No. A, bo widzowie jeszcze tutaj są.
Ty? No tak, widzowie też gdzieś tutaj grają.
Siema widzowie. Siema widzowie.
Siema. <laughs> Nie no, tak naprawdę jesteśmy tylko we dwójkę na serwerze, ale witamy was w kolejnym odcinku z Robloxa. <laughs> Oczywiście łapkujcie w górę i subskrybujcie. Ty, pa, jakiś tu prezent spadł, ho.
O siema, nie widziałem was. No, pokaż ten prezent.
<laughs> Podnieś prezenta, to dla ciebie.
Co tu jest?
Ode mnie.
sto dwadzieścia dwa dolarów mi dałeś?
sto dwadzieścia dwa. Ty, o create group?
Dziękuję bardzo, Admiros.
O, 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 o.
Ja ogólnie jestem nowym mieszkańcem tego...
Ty, invite'nąłem cię, ho, ho, ho.
Przyjąłem. Ja jestem nowym mieszkańcem tego miasta.
Dobra, jesteśmy teraz w grupie. <laughs>
No i nie wiedziałem, że tutaj śnieg pada, no. U mnie w Kalifornii to śniegu nie było nigdy.
A pa, co ja mam? Ja tu mam lepsze rzeczy do odśnieżania, tylko jakby nie chciałem ci...
Taczki masz. Nie, co to jest?
To jest taki... To...
Odkurzacz.
No nie, to, to jakby to czerwone to grzeje, co nie? I roztapia śnieg, pa. To jest grzałka do śniegu, pa.
Ale fajne.
Pa, co robię.
Taki plecak masz fajny.
O. Mam jeszcze odkurzacz do śniegu, to jest odkurzacz do śniegu, pa.
Dobra, gdzie mogę sprzedać śnieg, bo mam za dużo już.
Do bałwana trzeba iść, śnieg to do bałwana trzeba sprzedać.
Dobra, to trzeba iść do niego.
No, ale patrz, jak ta wiocha opustoszała, w ogóle nikogo tutaj nie mamy.
No widzę. No ale dziwisz się, tak zasypało, nie ma czym wyjechać nawet.
<laughs> No.
Patrz, tu jakiś ciężarówek stoi. Już
Ty, a to ciężarówek to chyba jest do kupienia. Tak mi się wydaje, poczekaj.
można go kupić.
Ty.
Tu jakaś kopara.
Ta, bo to jest sklep, ja ci pokażę, ile to wszystko kosztuje, jakbyś chciał odśnieżać.
Dobra.
Czekaj, tylko sprzedam mój śnieg. Po pięć dolarków, pięknie.
Ty, powiem ci, że po tej przeprowadzce można fajną robotę szybko tutaj znaleźć i dosyć przyjemną.
Mm. Ty, pięćdziesiąt trzy tysiące. To czekaj, zaraz zobaczę, czy ja nie mogę sobie kupić jakiejś kopary tutaj chyba.
Nie no, ty tą koparą to byś tutaj ładnym koksem był.
To? Nie mogę. A bo to do środka, do środka, cho do środka, pa.
Tak, to jest pan sprzedawca, dobra.
Chłop se siedzi wywalone, pa.
Ten jak się chilluje. A mu nie jest zimno?
Open store. trzydzieści tysięcy! Mini taki ten.
Mini.
Dobra, to kupię go.
pięćdziesiąt cztery truk.
No jolo, co nie?
To największy. Sanki są za robuxy. U F O.
No. A czekaj, zobaczę, ile kosztują te. Za Robuxy? trzysta pięćdziesiąt Robux. Okej, to niedużo w sumie. Nie no, dużo.
pięćset robuxów, no.
<laughs> Jak na odśnieża-, jak na symulator odśnieżania to dużo jednak.
Trochę dużo. Ale duży pług osiemdziesiąt pięć tysięcy.
No, dobra, idę odśnieżać śnieg. Pa, jaką będę miał koparę.
Pokaż furę.
Ja ci pokażę to, jak się odśnieża.
Zaparkowałeś ją kołami do góry.
<laughs> No, ona tak z nieba przyleciała.
Nie no, Admiros. Chyba żeś coli troszkę za dużo wypił i żeś się teraz obrócił tutaj na plecy.
O, o.
Obróć ją jakoś.
Ty, nie mogę jej obrócić.
A jak odśnieżę tutaj?
Coś się zepsuło. Nie mogę wyjść z niej teraz, halo. Wypuśćcie mnie z tej kopary.
Jedź nią.
Ej.
Ej, mogę nią jechać?
Nie mogę, nie da, nie da rady, chyba. Możesz nią jechać?
Ale żeś koparkę zaparkował, Admiros, no.
No właśnie, próbuję ją uwolnić teraz, ale ona totalnie...
A mówiłem ci, jedź powoli.
Poczekaj, robię pa, pa, pa. Reset charakter, o. Tyle w temacie.
Ło.
Żyje?
Mówiłem ci, jedź powoli, jedź powoli.
Ty. O, żyje, dobra. Jak ja na szybko pojechałem chyba.
Ale samochodu nie ma.
<laughs>
No, nie wyrobiłeś w zakręcie.
No, poczekaj, szukam ciebie teraz, a ty tam jesteś, dobra. I ona do góry nogami będzie, to co, nie będę mógł nią jeździć w ogóle?
A nie możesz jej zresetować jakoś?
No czekaj, właśnie szukam, to nie, tu też nie. Ty. No chyba nie mogę. Na to wychodzi. A to mogę?
Ale... Że samochód tak źle wylądował.
No kurde, ej, mam pomysł, dobra, do tego gościa pójdę, wiesz?
No i powiedz mu, że cię oskamował.
No, ja mu powiem, dawaj mi nową koparę.
Bo ta twoja koparka gdzieś nie działa. Ty, ale jak wyjdziesz, to, to ty jechałeś i za szybko żeś jechał i ten?
O, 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 czekaj. O, jest, dobra, było tam spawn, co nie?
Jest! Stoi już!
Gościowi powiedziałem, weź mi nową daj, a on mówi, dobra, nie ma problemu, na gwarancję jeszcze.
Ty, to jakiś fajny sprzedawca.
<laughs> No, chłop dobry jest.
Ale widać, że mu nie zależy chyba na pieniążkach już, bo parek i siedzi, wychillowany.
No, dobra, będzie odśnieżane.
Całe miasto jego.
Oj tak.
Dobra, ja to na razie łopatą jeszcze tutaj ten szufluję.
Dobra, idę do ciebie. Właściwie próbuję jechać.
Dobra.
O! Ty, jadę, ale jak to skręca dziwnie, co jest?
Jak to jedzie szybko!
Ty, mam nawet kilometry na godzinę. osiemnaście na godzinę.
Jedź przez parking, nie przez drzewa jedziesz.
<laughs> Dobra, <laughs> przez chodnik chciałem.
Admiros, co ty robisz? Nie no.
Ja ci pokażę, ja ci...
Ja tu jestem nowy i cię muszę uczyć takich rzeczy.
Olu to odśnieża.
Chodź, byczku, ty drogę możesz odśnieżyć całą, patrz.
No, ja ci zapatrzę cały przy ten podjazd odśnieżę. Zobaczysz, pa, jak ja tu przejadę, to zobacz, co się będzie działo. Pa, pa, pa.
Ja też chcę coś do roboty mieć.
Fru!
<laughs> Ale że mi pracę zabrałeś właśnie?
<laughs> Jak ja ci tu pomagam.
Admiros! No dobra, ej, to jak coś to na pół się dzielimy.
<laughs> Dobra.
Ty, ale tu cały czas pada, patrz jak zasypało już.
Ech. No cały czas zasypuję, no. Patrz, ja ci tu pa, jaki masz teraz podjazd ładny.
No.
Hops. O, już zasypało znowu.
Z garażu wyjechać mogę. No ale pada tego śniegu dużo, no.
<laughs> Ledwo co i zasypane. Najgorzej.
Dobra, ja idę zobaczyć, czy nie mogę sobie kupić jakiejś lepszej łopaty, bo ta moja łopata to taka trochę jest, powiem ci, że...
No, zobacz, zobacz.
Unlocko, tu są plecaki.
Okej, czekaj, a prezent has fallen. Wow, prezent znowu z nieba spadł. To ja lecę na prezent.
Dobra.
Zobaczymy, co dostanę.
Ten ziomek plecaki sprzedaje, tam są łopaty. Dobra, idę po łopatę lepszą.
O. trzysta dolarków. Ej, mało trochę. Jak za prezent taki, kurde.
Może wiesz, słabo pakowali.
<laughs> Możliwe.
A!
Open store.
Ja tu na wsteku jadę.
Dobra, metalowa szufla za dziewięćset, ale kupię sobie small push shovel.
Uuu, no i dobra, dobry start, co nie?
No.
Zawsze coś, co nie?
Ty, jaki fajny to jest.
<laughs> Ech.
Dobra, jadę odśnieżać.
Ale odśnieżony, kurde.
Ty możesz wszędzie odśnieżać już na całym mieście, a na razie to jeszcze wiesz.
No. Dobra.
Bezpiecznie. Ale jak biegam, to już mi się odśnieża?
A gdzie teraz odśnieżasz tutaj?
Tak, teraz wystarczy, że tylko biegam, to się odśnieża.
No, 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 bo to jest taka odśnieżarka, co nie? Ty, ciekawe ile dostanę, jak odśnieżę tak porządnie, porządnie całą ulicę. O, o.
Blizzard is coming.
O.
Szybciej się wszystko będzie ten, burza idzie.
Ta. Ta.
Śnieżna.
Zaraz będzie taki śnieg padał, że ja ci mówię.
O, pada już.
Kurde.
Ty, to przypał trochę, dawaj do bałwana.
No lecę, lecę, właśnie już mam max, co nie? Zapełniona kopara.
U bałwana to tam wiesz.
<laughs> Ciekawe ile za to dostanę.
Ty, ten bałwan już urósł, to już tam dużo śniegu mu sprzedali, powiem ci.
No, sell snow.
Dobra, ja sprzedałem.
A sprzedało to się? A nie, ja muszę trzymać E cały czas, dobra.
Wow! Ale ile pieniędzy zarobiłeś?
Ty, no ile zarobiłem? No wpada, wpada trochę hajsu.
Koks!
czterysta pięćdziesiąt, czterysta trzydzieści. Ty, no, no tak z...
Ciekawe, czy się zwróci ta kopara. <laughs>
No, <laughs> na razie to chyba nie, no tak z tysiąc zarobiłem około. Może dwa tysiące góra, max.
No to jeszcze takich admirosek trzydzieści kursów.
<laughs> I się zwróci.
No i się zwróci, no.
Albo za robuxy, co nie?
Oddaję, oddaję koparka. Opłaca się. Dobra, pyk.
Bo tam jest jeszcze większa kopara, pa, tu jeszcze większa stoi, ale ta to chyba sto tysięcy kosztuje. No a tą to mnie nie będzie stać, na pewno.
No. Chyba sto tysięcy robuxów.
<laughs> No.
<laughs>
Ty, ale powinniśmy mieć teraz coś takiego jak questy, wiesz? O, mamy questy wspólne przecież, ty, powinniśmy questy robić. Gather, jak po prawej stronie masz, gather dwadzieścia pięć tysięcy snow from the big parking.
To są questy? I są, no.
No i dostaniemy za to hajs.
Ja nie mam questów teraz, begin. A, tylko ty możesz startować, dobra.
A begin. No, że already, co nie? A to może jakby mamy różne questy, ale powinniśmy mieć te same, pamiętam, że tak było.
No. U mnie pisze, że tylko lider powinien, może wystartować.
A, no to ja wystartowałem. Kliknąłem begin. A zaliczyło ci, czy nie?
Nie.
To czekaj, dam cancel, anuluję to i wezmę nowy quest, żeby nam obu zaliczyło.
No dobra.
Begin. Teraz ma powinieneś mieć.
Jest, remove czterysta snow from the driveway.
No to pod, pod twojej chaty mamy śnieg sprzątnąć.
A, przy dom jeden, no.
No.
To już tam idę. Fajnie.
Patrz, ja to tylko przejadę, pa, pa, pa. Ty, nie zadziałało.
Zero jest, a może to ja muszę?
A może to ty musisz? Nie, poczekaj, to jest chata jeden? Ta, house jeden. Red. A, house jeden red. Tak?
A, że czerwony domek jest jedynką jeszcze, no.
Czerwony jakiś taki. To może nie ta ulica. To jest house trzy?
Nie, to ja tak daleko do bałwana będę miał.
<laughs> Ty, to ja tam podjadę, ale jakby no nie widzę.
To jedź, jedź, spróbuj odśnieżyć, a ja będę tutaj, wiesz, na blisko odśnieżał.
Tylko że jest problem, bo jak ja jadę, to i odśnieża mi się też zapełnia. <laughs> No.
O, to zaraz miejsca nie będziesz miał.
No, jak przejadę jedną ulicę, już nie ma miejsca praktycznie. Kurde. To się porobiło tutaj, co nie?
No ale tak zasypało, no to wiesz.
To ja tego questa anuluję, bo nie wiem, gdzie jest ten dom. To weźmiemy innego, bo można by w nieskończoność tak, aż się trafi to, co chcemy. Dobra, begin.
Dobra.
House siedem teraz. No gdzie jest house siedem?
House siedem.
Gdzieś na końcu.
Blue!
Dobra, jeszcze jeden, aż trafimy na dobrego.
House jeden. I to ten nasz.
Uwaga. O, big parking. To chyba wiem, gdzie jest.
To na parking, tam gdzie samochód e, kupiłeś.
Tak, tak, to jest tam chyba. To jest chyba big parking. Ale tam nie ma śniegu, to też ciekawostka. Dziwne.
Może to w okolicach trzeba, wiesz, być i, i tyle.
Możliwe, no trzeba będzie to sprawdzić, co nie? Dobra, ja sprzedaję śnieg i lecę, lecę questa.
No. Widzowie niech podpowiedzą, jak wiedzą, o co chodzi.
No oni to pewnie tu już mają wysprzątane wszystko. Ale jak wiecie widzowie, to, to piszcie komentarze.
Jak przychodzą, to, to śnieg sam ucieka od nich już. Jak przybiegają.
<laughs>
Dobra, ile tutaj mamy pieniążków? trzysta dwadzieścia trzy. No to jeszcze mnie na plecach nie stać.
Aha. Aj, aj. No musisz jeszcze trochę pobiegać z tego, co widzę. Dobra, ja idę na ten parking większy, może questa uda się zrobić, to zarobisz trochę.
No.
Podzielę się z tobą moją wypłatą.
Dobra, dzięki.
<laughs> Big parking, no i co? zero procent, to nie jest big parking.
To nie jest big parking? To gdzie jest big parking?
No nie wiem właśnie, ty, może gdzieś tam na drugim końcu trzeba. Dobra, jadę, zobaczymy, co z tego będzie. <laughs> Gorzej mi się tak zapełnia.
Poszukam, może big parking będzie.
To jakbym to...
Prezent spada z nieba. Be the first to find. Widzę go!
Łapaj prezenta, to jest za to hajs.
Biegnę już, biegnę, biegnę, biegnę. Nie, wyprzedzi mnie jakiś wariat.
A jest big parking!
Pierwszy! czterysta jeden dostałem. Pierwszy byłem.
Ty, znalazłem big parking, to jest po drugiej stronie totalnie miasta.
Wow, a, a odśnieża się to?
No nie, bo dojechałem, mam full plecak. <laughs>
To jak to masz to wyłączyć, tą koparkę?
Nie wiem, może wysiąść z niej ma. A wysiąść mogę z niej, pa. I teraz ręcznie walę, pa. No, dawaj, zaczynaj. Wciągaj śnieg.
You need a new quest mi się pojawiło.
A nie te...
O, remove czterysta z, z pomarańczowego domku teraz mam.
Okej, dobra, a może ja to zrobiłem tego questa? Nie, no niemożliwe, że tak szybko. To aż dziwne trochę, żeby tak szybko questa ogarnąć.
No. Może taki szybki jesteś, aż wiesz.
Podejrzane, co nie? Możliwe, że ja w sekundę to zebrałem, ale nie wydaje mi się, żebym miał takie dobre narzędzia do takich rzeczy.
Dobra, medium plecak idę kupić.
<laughs> Ja idę sprzedać to, co mam, wszystko.
Ja medium plecak kupuję. Jak teraz odśnieżę, to chłopie.
<laughs>
Dobra, pyk. Pyk.
Zawsze możesz, wiesz, za Robuxy sobie kupić, bo tu są opcje dwa razy pieniądze, szybsze sprzedawanie, bieganie. Jest tutaj tych rzeczy.
No i wtedy to wiesz, to by się szybciutko ładowało wszystko.
<laughs> Kolory za dwadzieścia pięć Robuxów.
Jedzie Admiros.
Tanio, tanio. Sprzedam kolory.
<laughs>
O, wbijają tutaj ludzie, widzę.
No, coraz więcej już jest osób.
Więcej osób do sprzątania śniegu.
Miasto... Miasto dostaje nowego życia. Albo wiem, czego wbijają, bo przed chwilą była ta burza śnieżna.
No bo wiesz, odśnieżyliśmy.
To się pochowali po tej burzy, to wiesz.
No, możliwe, możliwe w sumie.
Wszyscy wychodzą teraz już, nie?
<laughs>
<laughs> Koks.
Dobra, sprzedany śnieg i lecę. Może ja sobie też coś kupię.
O, instant cela można mieć.
Ty, ile mam już? Ale mało się zarabia, dwadzieścia dziewięć tysięcy dopiero.
No ja mam pięćdziesiąt dopiero.
Ajajaj. No najlepiej byłoby kasa razy dwa, myślę, na początek.
osiemnaście golda. No. By się szybko to robiła.
House dwa, orange. Ty, to musi być gdzieś tu. Jak to jest house jeden, to gdzie jest?
Szukaj pomarańczowego domu.
Właśnie szukam, wiesz, kurde. Jest house dwa, ale on nie jest orange.
Najbardziej powiem ci, że się opłaca chyba ten, e, te prezenty zbierać na starcie.
No, one też się pojawiają, tak wiesz, dość rzadko. Na starcie to robuxy trzeba wydać i tyle.
<laughs> No też wtedy, no.
<laughs> tysiąc siedemset uzbierane, pięknie.
To dużo daje. Ja odśnieżam, biegnę, biegnę szybko.
Odśnieżanie pełną parą.
Ale jak to zasypało mnie, powiem ci. Pan bałwan. Taki bałwan jak ja.
To jest trochę lipa, że... Ty, tam jest jakaś druga wioska.
Powiem ci, że jak graliśmy Treasure Chesta, to dużo szybciej to działało wszystko, nie?
No. No tak, tak, bo to jest to, to co gramy, odśnieżanie, to jest stary tryb, co nie jest jeszcze robiony tak na zasadzie, że masz wejść w ten tryb i grać, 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 grać i żeby wolno leciało, tak?
Niż te odśnieżarki.
A te nowsze są już tak robione, że szybko leci.
No, na dłuższą...
I tak bardziej przyjemnie się gra.
To jest na dłuższą tą, na dłuższą, na dłuższą metę jakby ten jest y, tryb.
No, to prawda. Dobra.
Ale Admiros jedzie.
Jadę, pa. Jadę do drugiej wioski, bo tam jest jakaś druga wioska za tym, za skałami.
Fajną tą koparkę masz.
No.
<laughs> Dogonię cię!
No, tylko że ta koparka to jeździ w twoim tempie, z tego co widzę. Może ciut szybciej, tak minimalnie.
No. No ale wiesz, no ale w prawdziwości jak też jedzie koparka, to tak szybko.
No.
Nie ten, nie...
Dobra, idę tam. Nie wiem, co ta... A bo tu się nie da przejść.
Nie pozbiera. Bo to jest z lodem chyba ta kopalnia.
Aha. Ta, to musisz mieć skuter śnieżny, żeby tam wjechać. Tu Ice Mountain required scooter.
Wow.
Ciekawe, ile skuter kosztuje, pewnie nie stać nas.
W dziesięć tysięcy robuxów.
<laughs> No, <laughs> pewnie tak. Chcesz zobaczyć krainę, to Robuxy.
To są drogie rzeczy.
O, kurde.
To są drogie rzeczy. Czemu to jest na przykład?
Dobra, jak tam? Odśnieżone u ciebie już, czy jeszcze nie?
Zasypało troszkę, ale ogólnie tak.
Znowu? Dobra, to zaraz jadę.
Możesz przyjechać, bo chcę samochód do garażu zaparkować i będzie, wiesz.
<laughs> Dobra. Cześć, sprzedam ten śnieg i zaraz się tam odśnieżę.
Bo jutro, nie, jutro mi nie zapali. Bo jutro nie zapalę samochodu, jak dojadę do pracy.
No, będzie przerąbane, kurde.
No.
Dobra, chodź i odśnieżymy i będziemy kończyć już ten odcinek, tak myślę.
Dobra, dobra, to już idę.
Jadę ci odśnieżyć, kurde.
No ale powiem ci, że troszkę zarobiłem tutaj, troszkę zarobiłem.
Jak kasa wpada, to najważniejsze.
Nie jest tak źle.
<laughs> Sprzedawanie śniegu.
Dobra, o, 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 jeszcze koło garażu, panie Admirosie, troszkę koło garażu.
<laughs> Dobra, dobra. O, pięknie.
Dobra, jeszcze, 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 o, przy drzwiach, o tak, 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 dobra. Parkuję auto, parkuję furę.
Zdążyłeś?
Tak, zdążyłem, no, w ostatnim momencie.
<laughs> Ty czekaj, jeszcze tu ci o ten odśnieżę. Patrz, do domu jaki masz chodniczek odśnieżony.
O, do domu jeszcze mogę wejść. No i kokson, dobra, to ja uciekam w chatę.
No i pięknie. <laughs>
Wow! Aż się samochód przewrócił.
O, o, no już koniec. Nie, już, już to już jest koniec.
Ważne, że mi odśnieżyłeś i zdążyłem wszystko ogarnąć, więc...
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Dobra, widzowie, będziemy kończyć ten odcinek. Jak wam się podobało, to zostawiajcie łapy w górę, subskrypcje na naszych kanałach i widzimy się w następnym odcinku.
Uciekamy.
Elo!
Elo!